Cześć, witam. <clears throat> Wiecie, że lubię czytać o architekturze i szeroko pojętej przestrzeni publicznej. Czytałam książki Co by było, gdyby światem rządzili burmistrzowie, jak to? Betonomania. I moim ulubionym pisarzem w, ty, w tym zakresie jest Filip Springer. Ale trafiłam teraz na książkę wyjątkową, właśnie taką książkę o architekturze, która nosi tytuł Archistorie i podtytuł Jak odkrywać przestrzeń miast. Napisali ją Radosław Gajda i Natalia Szcześniak, autorzy bloga Architecture is a good idea, coś tam. <clears throat> Wydana została przez Znak. <clears throat> Nie dosyć, że wydana została pięknie, na pięknym papierze, z, pięk- z wieloma fotografiami i ilustracjami. <clears throat> To jest o tyle nietypowa, że autorzy <clears throat> przestrzeń publiczną i odkrywanie perełek albo innych przykładów architektury rozumieją bardzo ciekawie i bardzo oryginalnie. Przeczytam może rozdziały, które tutaj znajdujemy. Gdzie mieszkamy? Taki rozdział. Czy kamienica musi być z kamienia? Bardzo ciekawe. Nietypowe bloki, domek jednorodzinny, tutaj ten dom nad wodospadem omawiają, ale też dom na Skarpie w Warszawie. Następnie, gdzie pracujemy? Skąd się wzięły wieżowce? Historia wieżowców. Co zwiedzamy? I tu jest bardzo ciekawe. Skąd się wzięły zabytki? Drezno i tak dalej. A więc praca, dom, mieszkanie. Ale zacznę od ostatniego rozdziału, a propos zwiedzania. Skąd się wzięły zabytki? Autorzy zamieścili tutaj rozdział zatytułowany, już wam mówię, już wam mówię, Miejsca refleksji. Jak zwiedzać miejsca refleksji? Przykładem jest Muzeum Katyńskie i Bełżec. Jak zwiedzać miejsca refleksji? Nie wiedziałam, że w Warszawie jest Muzeum Katyńskie. Oto fotografię. No i Bełżec to wiadomo. <clears throat> To są miejsca cierpienia. No i jak takie miejsca cierpienia zawrzeć, zadają pytanie autorzy, w jakiejś formie architektonicznej. Jak zabudować przestrzeń, czy nie zabudowywać. W każdym razie jak zagospodarować przestrzeń, żeby to cierpienie i w ogóle cała idea z tego, tego miejsca stała się czytelna dla zwiedzających. I a propos czytelna dla zwiedzających. <clears throat> Autorzy, i to mi się bardzo podoba, w W przypadku opisów tych miejsc zastosowali taką formułę, co autor chciał przez to powiedzieć. Czyli tak prowadzą zwiedzającego właściwie za rękę i zwracają uwagę na małe detale, detaliki, ich znaczenie. Detale umieszczone gdzieś w ścianie, gdzieś no po prostu w miejscu czasem niezauważalnym i bardzo robią to ciekawie, interesująco i naprawdę, i naprawdę, no tak, to jest też tak wzruszające. Więc takie miejsca po prostu od takich miejsc zaczynają. A skąd się wzięły? Co ja mam tutaj kartek, widzicie, co niemiara. Dlaczego ja mam kartek, co niemiara? <clears throat> Aha, Bełżec był, dobrze. Dlaczego ja mam kartek, co niemiara? Pewnie się zachwyciłam. O, skąd się wzięły zabytki? Odpowiedź na to pytanie. To pytanie może się wydawać w pierwszej chwili dziwne, bo przecież każdy zabytek wziął się ze swojej epoki. I tak dalej, i tak dalej. I odpowiadają na to pytanie na przykładzie budynków rzymskich, z Rzymu. Co jeszcze? Czy kamienica jest z kamienia? Ale pokażę wam mój ulubiony, co tam wieżowiec. Wiecie, jaki jest mój ulubiony wieżowiec. Ja zaraz wam pokażę mój... Oczywiście jest tu mowa o Le Corbusierze i innych. No gdzie on jest? Wiecie, o co chodzi mi. O żelazko. Nowojorskie żelazko. Gdzie jest no, nowojorskie? Jak chcę znaleźć, to oczywiście wiecie, o co chodzi. Jak on się nazywa? Flatron czy... Już, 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 już. Domek jednorodzinny, nie. Wieżowiec nie. O, albo tu. Arka Koniecznego. On się ma na imię Robert Konieczny. Moim ulubionym ym, architektem obecnie w Polsce jest Robert Konieczny. Jest to jego dom jednorodzinny, zwany Arką, umiejscowiony w miejscowości Brenna, który jest nietypowy, mobilny. Za ten dom Robert Konieczny otrzymał wiele nagród. Architektura współczesna mnie fascynuje. Już, już, ale apa- apartamentowce, no właśnie. Wy, którzy jesteście z Warszawy i dużych miast, macie do Cosmopolitan, czyli taki wieżowiec w Warszawie. Macie do czynienia z wieżowcami. Jeżeli słyszycie jakieś odgłosy, to tutaj jest Tour de France między Manią a tym, jak on... O, jest! To jest mój ulubiony wieżowiec, zwany Żelazkiem. O nim też tutaj opowiadają, jak powstał, dlaczego i Piąta Aleja w Nowym Jorku. Nigdy tam nie byłam, więc nie mogę się wypowiadać. No ale wy byliście, więc co tam jest? Aha, Frankfurt, ale tu jeszcze O, Londyn. Kto mieszka w Londynie, na pewno zna y, tę sylwetkę. Ja bym wolała raczej kuku... O, tu jest panorama Londynu. Ja tak gadam bez ładu i składu, dlatego że o wszystkim chciałabym wam powiedzieć, wszystko bym chciała wam pokazać, bo książka <clears throat> na przykład naprawdę zabrana na wakacje albo <clears throat> jeżeli nigdzie nie wyjeżdżacie, a chcecie wyjechać wirtualnie za pomocą literatury, książki, to tę wam naprawdę polecam. Jeszcze raz, Radosław Gajda i Natalia Szcześniak, Jak odkrywać przestrzeń miast, Archistorie. Ja ostatnio wam odkryłam przestrzeń miasta Międzyrzecz, pokazując toaletę publiczną w naszym mieście. Tu też o toaletach jest mowa. A więc naprawdę polecam. Dziękuję, do zobaczenia.